No.
Najbardziej powierzchownie idzie nervi zygomaticus, pod nim idzie nervi oculomotorius, najbardziej wewnątrz, nie wiem, czy to będzie widać, tak największy, jest bardzo duży, o, bardzo duży nerw, nervi ophthalmicus. Tutaj idzie nervi infraorbitale, nervi infraorbitale, nie, ogólnie cały, bo to, cały to jest nervi, to jest od nerwu piątego, tak? I odchodzi nerw, do nervi maxillaris, odchodzi nervi infraorbitale i nervi, jak dobrze pamiętam, pterygopalatina. Pterygopalatinus tam wewnątrz dzieli się na pterygopalatina minor et major. Infraorbitale dzieliło się jeszcze, potem szło już tam nervi caudale tutaj, o, szły nerwy caudale, dokładnie nie wiem, sprawdźcie to wszystko. Ale tutaj wszystkie ramus caudalis, i tak dalej, ramus labialis, to wszystko idzie tutaj szło. No tu mamy ramus, tak, buccalis, nervi buccalis, rami ventralis et dorsalis, to akurat jest truncus, nie? To jest ten truncus, ductus, o tak, parotideus.
To jest ductus parotideus.
Tutaj, tu jest nervi buccalis, od nerwu któregoś, ale to jest nervi buccalis osobny, nie?
Bo nie możesz przynosić preparatów dostałam.
No.
Tutaj jest cały, to jest od nervi mandibularis i szedł rami lingualis i rami jakiś, nervi, no tak, nervi lingualis i nervi, jaki jeszcze szedł nervi? Nervi lingualis i nervi, tak, alveolaris inferior, tak, alveolaris inferior, a tu jeszcze odchodził alveolaris superior, tak, do szczęki, do zębodołów górnych.
Alveolaris inferior.
Coś jeszcze?
A to jest ślina
To jest glandula,
Glandula zygomatica.
jarzmowa.
tak, jarzmowa zygomatica, tak. Tu jest glandula parotidea, tak, tu jest mandibularis, tu są jeszcze te sublingualis monostomatica, ale ich dokładnie nie widać pod spodem, tak, bo polystomatica są od tej tutaj, od tej strony.
Mhm. Tak. Tak, od tamtej.
No coś jeszcze? Czy...
Olka, możesz nam powiedzieć jeszcze tu?
O, tego to ja już nie pamiętam za cholerę.
Aha.
To koniec?
No.
A coś jeszcze pamiętasz?